Czasami nie potrzeba wiele, aby osiągnąć najlepsze rezultaty. Zasilacz WAGOBase, wyposażony w podstawowe funkcje, oferuje wszystko, czego potrzebujesz do niezawodnego i rozsądnego kosztowo zasilania. Sprawdzona technologia zacisków sprężynowych WAGO Push-in umożliwia bezpośrednie podłączanie przewodów od frontu. Przy szerokości zaledwie pięćdziesięciu sześciu milimetrów i mocy dwudziestu amperów zasilacz WAGOBase oszczędza miejsce, zapewniając jednocześnie pełną moc. Jest niezawodny w ekstremalnych temperaturach od mroźnych minus trzydziestu do upalnych plus siedemdziesięciu stopni Celsjusza, a jego sprawność sięga dziewięćdziesięciu czterech procent. To oznacza mniejsze straty energii i większą wydajność. A wszystko to przy średnim czasie między awariami M T B F wynoszącym jeden milion godzin. Zasilacz WAGOBase. Prosty, wydajny, niezawodny.